No. No i co? No, tak zdjęcia trzeba no.
Ciągnij, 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 ciągnij. Wypchnij taśmę do przodu, wypchnij taśmę do przodu, wypchnij taśmę do przodu. No. Prawy, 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 prawy. Nie, nie biegnij w prawo tylko. Ładnie w prawo od razu, od razu w prawo. Prawy, prawy. Przyhamuj trochę skrzydło.
Fotki potem. Będziemy mieli fotki tam.
Przyhamuj, zbliż się do stoku.
Widziałem jakieś lądowisko ponoć lepiej. <laughs> Albo... Ale są druty widziałem te shotgun, nie?
Dobra, już tutaj, żebyś kaktusu nie przesunął.
No to nawet jest oceanu, latali.
I do końca tego, tej grańki i znowu zakręt. Wiecie, coś przytrzymuje.
Jest tak. To się ciągnie, to już nie widzimy. To się ciągnie dziesięć kilometrów, tam piętnaście w jedną, piętnaście. Jak wieje wiatr w ryj, mamy tutaj dwa zjawiska. Mamy żagiel, bardzo wysoki, ładny, jakieś trzysta metrów nad szczyt, bardzo bezpieczny. Tu nie ma zawietrznej, jest płasko.
No, mhm.
Yy, na tym przedpolu rodzi się termika, czyli ten żagiel wygląda tak, nie? No, ta termika jest łagodna, ona nie składa, ale jest, czyli mamy elementy, to nie jest taki żagiel jak w Władysławowie, że zaśniesz, nie?
Mhm.
Yy.
No.
Latamy sobie tutaj, jest start. Przy lataniu na żaglu to ja wam potem wyjaśnię, jak się, się nie odchodzi za głęboko. Latamy tak. Tutaj jest hotel François, którego omijamy. Stosunki z nim są delikatnie mówiąc chłodne. On ma tam swoje startowisko po drugiej stronie.
Are you
Are you okay? Urium.
Are you okay? <laughs> Are you okay?
No, this is uh, briefing.
Yeah, yeah. Student.
Yeah. On ma tam swoje startowisko, więc nie wlatujemy, omijamy go. Przodem najlepiej. No, jak się nie da, to spita, nie? Jakoś nie było. Tam ostatnio było problemy, bo Szwedkiem tam rozjebał człowieka w lataniu jeszcze. Omijamy hotel i jego startowisko, bo on będzie tam rzucał czymś wolno. Latamy sobie w lewo, w prawo. Lądowisko jest, widzicie tutaj tą drogę, ona się tak śmiesznie rozwala, prawda? I po prawej stronie od niego ten taki z jednej strony ograniczony tym rowem, rowem, a z drugiej tą drogą, tam zobaczycie, to będzie regał. Jesteśmy za wysoko, bo jesteśmy pięćset metrów nad, nie? Tam czterysta. Nad nim będzie, tam zobaczycie lądowisko. Wiatr będzie od strony oceanu, w związku z tym, a teren spada. W związku z tym lądowanie jest takim lekkim yy, trawersem, nie? Bo tak to będziecie próbowali lądować i ziemia będzie wam uciekać, uciekać, w końcu gdzieś klapniecie, nie? Nie ma problemu, bo tą drogą można zjechać na dół i zabrać, ale yy, lekkim takim trawersem sobie się przymierzycie.
A to, ta, tam jest linia, nie?
Yy, tam jest droga, przy drodze, nie wiem czy widzicie, są druty, nie?
Na przy drodze.
Ale yy, To praktycznie nie da się wyjebać. Znaczy jak już tak niosło, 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 to prawy hebel i w te pola. Nie w lewy, bo tam są jakieś tam. Yy, da się dolecieć do oceanu, jak ktoś bardzo chce, wykręcić się po prostu i dolecieć do oceanu. Yy, I da się wylądować tutaj, ale na razie tego wariantu nie będziemy ćwiczyć, ja będę po was zjeżdżał. Yy, tam są wydmy. To są bardzo fajne wydmy do y, takiej nauki y, stawiania skrzydła i tam sobie zaraz pojedziemy, ponieważ wieje z boku, a my możemy sobie grand wydma jest na różne strony, nie? Y, sobie znajdziemy i zrobimy sobie takie przypomnienie, parę miesięcy nie bawiliście się skrzydła, będziemy się bawić dzisiaj. Tam dalej, dwadzieścia kilometrów stąd jest Aglu i tam jest klif taki trzydziestometrowy, nie? Czyli cały klif jest taki jak od y, tego budynku do tej drogi. I on jest y, fajny, bo to też działa, tylko też musi wiać tak. Y, ten wiatr się odwróci, jak y, słońce trochę nagrzeje ląd, może normalna bryza i on przepchnie, powinien, gdzieś koło południa wiatr powinien być y, w tą stronę. To by było na razie mniej więcej na tyle. Resztę będziemy sobie mówili w trakcie. No ja w tej chwili zjadę na dół. Pojedziemy tam do planu. I spacer po morzu, zostanę po radyjku. My się będziemy bawić, jeszcze sobie troszeczkę połażą nad oceanem.
Tak jest, mam cię na celowniku. Się przykleił do zbocza ładnie.
No.
Pięknie, pięknie.
Ładny odpływ jest. Ma miejsce. Nawet jakby chciał, wiesz, w błocie. Patrz, skubany, pod, podjedzie pod ten zaraz. A, woda? Prawie.
Złożył do... Aha, bo wiatr jest samo.
Pięknie.
Mam nadzieję, że to wszystko masz.